Cześć! Smart jako elektryk przyjął się na tym kanale całkiem nieźle, jako skarbonka trochę gorzej, a jak będzie się klikał jako Brabus, tego dowiemy się już niedługo, a ja już dzisiaj dowiedziałem się dla Was, ile będzie kosztowało ubezpieczenie tego samochodu przez porównywarkę ubezpieczeń Mubi kropka p l. Znalazłem dla tego Brabusa polisę na O C i Assistance za niewiele ponad czterysta złotych na rok, a po odjęciu bonusu, który Mubi kropka p l zwraca na konto po zakupie polisy, mniej niż trzysta złotych. Tanio? Wejdź na mubi kropka p l łamane przez Zachar, link znajdziesz w opisie i sprawdź, ile Ty możesz zaoszczędzić na ubezpieczeniu swojego auta. I nawet jeśli Twoja polisa jeszcze Ci się nie kończy, zarezerwować swoje sto pięćdziesiąt złotych zwrotu możesz już dzisiaj. Zapraszam.
Witam, mam na imię Łukasz, jestem z Rzeszowa. Chciałem zaprezentować Smarta Brabusa w wersji Cabrio. Samochód posiadam od kilku lat, jest to już mój y, trzeci Smart. Wcześniej miałem wersję czterysta pięćdziesiąt, później była cztery pięć jeden zwykły i teraz w końcu jest cztery pięć jeden Cabrio Brabus. Wersja Brabus jest to wersja limitowana, jest ich bardzo mało w Polsce, bo większość tych Smartów cztery pięć jeden jest y, repliką, czyli ludzie dokładają do tego, żeby zrobić z niego Brabusa. Jest to oryginalny Brabus. Czym on się różni od wersji zwykłej? On się różni silnikiem, ponieważ jest to silnik studwudziestopięciokonny, a w zwykłym Smarcie turbo jest dziewięćdziesiąt osiem. Tu jest założona mapa tuningowa do silnika, która ma sto trzydzieści pięć koni w tym momencie i różni się felgami i wygląd-, wyglądem zewnętrznym, czyli inne lampy, grill, L E D y, felgi z przodu są szesnastki, a z tyłu są siedemnastki. Wersja jest, tego Smarta jest wersją Exclusive, czyli jest to wersja najbardziej bogata tego samochodu, czyli podgrzewane fotele, e, klimatyzacja, łopatki przy kierownicy, nawigacja. Moje poczynienia pod względem tego samochodu, tuningu zewnętrznego to jest, e, e, wymalowane felgi na czarno, zaciski, wydech zrobiony jest, no i tyle. I to jest, auto jest doprowadzone do oryginału. Auto było kupione delikatnie rozbite z przodu. Wszystkie plastiki są oryginalne, kupione w salonie.
Do prezentacji silnika w tym samochodzie trzeba otworzyć bagażnik, a nie podnieść maskę. Tak powiedzmy, że to od tej strony ujmijmy, bo samochód ma silnik umieszczony z tyłu, a do tego potrzebne są dwie osoby do zaprezentowania silnika, ponieważ no nie da się tej pokrywy łatwo wyciągnąć, więc trzeba ją tak przytrzymywać, żebyście mogli cokolwiek widzieć. I od razu zapowiadam, nie będę całą opowieść tak trzymał, także nacieszcie się tym, co teraz widać i już wychodzę i pozostawiam Łukaszowi całą resztę opowieści.
Jest to silnik jeden zero, e, trzy cylindry. Oryginalna wersja Brabusa miała sto piętnaście koni. Ten jest podniesiony, bo ma mocniejsze mapy założone do komputera, ma sto trzydzieści pięć koni. Jest tu założony filtr K N A sportowy, większych modyfikacji tu w tym silniku nie ma. Silnik został wymieniony w tym Smarcie, ponieważ, e, udało się kupić silnik z mniejszym przebiegiem.
Jest tu założony silnik, który ma przebieg trzydzieści tysięcy.
A z jakiego powodu wymiana nastąpiła?
Bo była okazyjna cena kupić silnik z mniejszym przebiegiem.
A ile miał przy silnik, który został wyrzucony?
sześćdziesiąt tysięcy.
To taka duża różnica?
No bo był z jazdy testowej ten silnik, był z Niemiec, z Brabusa. I się opłacało go przełożyć. A tamten poszedł do innego Smarta.
Okej. Okej.
<laughs> Tamten poszedł do innego Smarta, zrobiony tak zwany pseudo-Brabus był zrobiony z naklejkami Brabusa, ale to nie był Brabus, tylko silnik miał Brabusa. Cóż więcej mogę powiedzieć o tym samochodzie? Zużycia paliwa wiadomo, to jest, wszystko zależy od nogi, jak się tym autem jeździ. No to teraz mi się udało, miałem nawet i spalanie około dwunastu litrów.
<laughs> A na autostradzie?
Tak, tak, no bo gnałem dosyć szybko nim, żeby tu zdążyć i dosyć duże miał spalanie. Jeśli jeździ się nim po mieście, jest to z klimatyzacją, no to spalanie jest około siedmiu do ośmiu litrów. Ktoś powie, że to dużo jak na taki samochód. Tak, ale no, z jednej strony daje to dużą frajdę ten samochód i tu się chyba nie patrzy na to, ile on spala.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
Jaki on ma rozstaw osi? Tak na oko półtora metra.
Półtora metra.
Tak?
Tak.
Jak się jeździ takim autem po autostradzie?
Po autostradzie trzeba bardzo go trzymać kierownicę, ponieważ przy każdych wielkich podmuchach będzie go ściągało. Tu jest jedyny mankament. I minus jest w zimie. Trzeba bardzo delikatnie operować gazem, bo auto lubi tańczyć.
Mhm. Napęd oczywiście na tył.
Tył, tak.
E, a powiedz jeszcze, bo cały czas nie daje mi spokoju ta niewielka różnica, zaledwie trzydzieści tysięcy przebiegu i w związku z tym opłacalność wymiany silnika. Czy te sześćdziesiąt tysięcy to jest jakiś graniczny przebieg, przy którym należy się już zacząć martwić o...
Nie, nie. Nie, nie. Problem z tymi silnikami to jest może to, że to są silniki bardzo obciążone, te silniki są, bo tam jest turbo w tych silnikach. I wiadomo, że te silniki po pewnym momencie, jak się bardzo długo jedzie tym samochodem i się staje, trzeba go chwilę go schłodzić, żeby ta turbina chwilę, e, można powiedzieć, ostygła. No bo lubią te silniki strzelać, po prostu wybuchać. I tu trzeba uważać na te silniki, trzeba dbać o ten silnik. Problem był u Brabusa tu, że były kolektory bardzo źle zrobione i mam do tego samochodu kolektor z chromoniklu, który będzie wymieniony. To był jakiś taki, można powiedzieć, feler Brabusa, który był zrobiony. Auto jakichś większych modyfikacji nie ma tu w silniku zrobionych, wszystko zostało seryjne, jest pilnowany olej, wymieniam go co dziewięć tysięcy, można powiedzieć, tak jak Brabus zaleca.
A gdyby teraz miało zacząć padać, ile czasu potrzebujesz, żeby z tego kabrioleta zrobić coupé?
Bardzo szybko, kilka sekund mi to schodzi.
Kilka sekund.
Tak.
Chcemy to zobaczyć. <laughs>
Teraz nie zamknę tego dachu stuprocentowo, bo są pościągane pałąki jeszcze po, po bokach.
A, widzisz, a jednak.
Jednak jest to takie, bo zrobiłem z niego peł...
Czyli kilka sekund plus pałąki.
Tak, tak, plus pałąki muszę za...
A gdzie są te pałąki?
Pałąki są z tyłu wsadzone, jest specjalna półka tutaj zrobiona na te, na te pałąki. I muszę założyć teraz pałąki, żeby zamknąć.
O, proszę. I teraz się zaczyna magia.
Tak. E, jeden jest z jednej strony, drugi jest z drugiej strony. I po tych pałąkach chodzi cały dach dopiero.
Musimy dach otworzyć, to chwilę trwa, bo trzeba dach zsunąć i dopiero teraz mogę założyć ten daszek.
Uważaj z drugiej strony.
Tak. Tu i tu.
Tak.
Wziąć dach z drugiej strony.
Taki samochód na zatrzaski.
Taki plastikowy resorak dla dzieci, nie?
Cyk, cyk.
Tu. To zamykamy półkę.
Cyk, cyk.
I teraz w tym momencie już możemy w pełni stuprocentowo zamknąć ten dach. No i auto jest zamknięte teraz. Środek tego samochodu cztery pięć jeden Brabusa różni się całkiem od, od wersji zwykłej cztery pięć jeden, ponieważ środek jest bardziej ekskluzywny, można to tak powiedzieć. Deska jest wykończona, obszyta skórą, dołożone dwa zegary są, czyli jest zegar obrotomierz plus zwykły zegarek. Nawigacja jest tutaj, kierownica jest wielofunkcyjna z tempomatem plus manetki. Po tym można poznać tą wersję Brabus tutaj. Jedyną taką ciekawostką w wersji Brabus jest to, że jest auto odpalane ze startera na gałce biegów. No to za, można powiedzieć, oryginalnego Brabusa dzisiaj w Polsce trzeba dać ponad sześćdziesiąt tysięcy. Ktoś powie, że no bez sensu za tak małe auto, no ale jest to auto unikatowe, gdzie można na rękach policzyć w Polsce, ile jest takich Brabusów. Tych, można powiedzieć, tych akcesoriów do tego Brabusa jest to znikoma ilość, bo nikt nie chce tego sprzedawać. Jest to wszystko spowodowane tym, że ludzie mając zwykłego Smarta cztery pięć jeden chcą zrobić z niego Brabusa. I dzisiaj Smart cztery pięć jeden taki dołożony do wersji Brabus, ktoś powie za niego trzydzieści tysięcy. No dużo, no ale podając, wyciągając od niego ten dowód rejestracyjny, a tam pisze, że to jest zwykły Smart. To jest właśnie ta różnica, że to jest oryginalny Brabus, a nie jakiś tam lepiony, nie?
Jeśli chodzi o test dwumetrowca, to ten samochód zdecydowanie zwycięża w kategorii brak możliwości ustawienia czegokolwiek. Można tu ustawić jedynie fotel przód-tył albo kąt pochylenia oparcia i to koniec. Nie można ustawić fotela na wysokość, nie można ruszyć kierownicy z miejsca, a więc można by powiedzieć, że jest to niekwestionowany zwycięzca, jeśli chodzi o czas dostosowania samochodu. Wsiadamy i już jesteśmy dostosowani, bo i tak niewiele możemy zrobić. E, tak czy inaczej, ja tutaj, no okej, jestem odrobinę zbyt daleko od kierownicy, mogę minimalnie jeszcze o jeden ząbek podjechać bliżej. Zwróćcie uwagę, że ten fragment konsoli bardzo mocno mnie ogranicza, bo tu już mam kolana, więc to w sumie niczemu nie służy, bo to jest element designerski, a gdyby nie on, to bym jeszcze podjechał minimalnie bliżej kierownicy i siedziałbym tu idealnie.
Kiedyś spotkałem gościa, który jeździł Smartem z łóżkiem do masażu, bo był właśnie rehabilitantem. No i on twierdził, że nie ma lepszego auta, bo właśnie pod każdym domem wszędzie zaparkuje, bo... No ja mówię, no dobrze, ale co z tym łóżkiem? Jak ty... Chłopie, to, to łóżko to tam wchodzi w ogóle bez problemu. Czy rzeczywiście również jesteś pod wrażeniem zdolności tego samochodu, jeśli chodzi o praktyczny jego wymiar?
Tak, bo ten samochód, komuś się wydaje, że on jest z zewnątrz, jest mały, ale ten samochód jest tak naprawdę, dużo ma miejsca w środku. Jadąc z nim tam do Makro na zakupy czy coś, auto jest całe zawalone zakupami, to ludzie są w szoku, że tyle w tym aucie można zapakować. I tu jest właśnie to, że niektórzy, niektórzy, którzy stoją z zewnątrz, są pełni podziwu, że tyle do tego samochodu można napakować. Auto jest jako, no jeśli ktoś by, miałbym kogoś przekonać do Smarta, no, no to nie jest samochód rodzinny, to jest auto jako drugie, czyli mieć jakiś tam większy samochód w garażu, a takie można powiedzieć wozidełko po mieście, takiego na miasto, nie? Jeśli chcesz żonie zrobić na złość, to kup jej Smarta, nie? <laughs> No.
A powiedz mi, ta naklejka z tyłu mówi o jeździe terenowej, tak się zastanawiam, co Smart robi w terenie?
Tak. Tak. Smart? To jest ulepszona wersja <laughs> militarna. Nie, nie śmieję się, bo należę, ponieważ należę do klubu offroadowego w Przemyślu i drugą moją pasją to są auta terenowe. I tak, no, no, no dałem sobie naklejkę i jakiś tam akcent. Tyle, no.
Co, czym jeździsz w terenie?
W, w terenie jeżdżę Suzuki Jimny, a teraz jesteśmy w trakcie budowy pracy Wranglera T J-a. Odrestaurowany jest samochód, cały od zera będzie robiony. dwa tysiące czwarty rok, wersja Sport, w automacie, cztery litry benzyna, nie? Jest delikatnie, będzie przerobiony, podniesiony, większe koła, ale zewnętrznie będzie robiony na oryginał.
Jak sądzisz, ostatnie pytanie, dlaczego w Polsce Smart wywołuje no, tak małe zainteresowanie? Co, tak jak na wstępie powiedziałem, widziałem już po statystykach jednego z filmów i liczę na to, że tutaj hasło Brabus to zmieni oczywiście, natomiast no, coś musi za tym stać. Czy wydaje ci się, że Polacy um, wciąż przeliczają pieniądze za samochód na metry bieżące, że samochodu musi być dużo?
Tak. Patrzę na to pod tym względem, że dzisiaj wydaje mi się, że no, ja nie mówię, że ten samochód jest tani, on jest bardzo drogi, tylko opinia odnośnie Smarta jest taka, że jest to auto nie, niebezpieczne. Po tych testach łosia, które mu robili, te crash testy, to auto wychodzi bardzo dobrze. I może to jest wszystko spowodowane tym, że samochód tak małej klasy za taką cenę, ktoś powie, no auto jest niepraktyczne, bo jest tylko dwumiejscowe. No ale no na miasto, szczerze powiem, nie widzę lepszego auta.
Jazda tym samochodem sprawia wielką przyjemność w wersji kabriolet. No, po mieście jest super. Każdy patrzy na to, jak, że taki malutki samochód potrafi być w wersji cabrio, a jednak potrafi być. I zdziwienie ludzi na bokach, jak oglądają, to widzą, że pełni podziwu są dla tego autka, że tak mały samochód potrafi być w wersji cabrio i u jednych ludzi budzi ten samochód zachwyt, a u drudzy ludzie go nienawidzą. Jeden lubi to, drugi lubi to. Rzecz gustu. Mi się akurat ten samochód podoba, super mi się nim jeździ. Ma to, co samochód każdy małej wielkości miejski, no, gdzie inne małe samochody tego typu nie dorównują mu po prostu, bo jest tak zwinny i szybki ten, ten Smart. Czy miałbym go polecać ludziom? Tak. Jakiejś młodej dziewczynie, która nie ma jeszcze rodziny, czy chłopakowi, na miasto rewelacyjny samochód i jako wozidełko po mieście, można powiedzieć, o tak. Tu widzimy, jak ten samochód się bardzo szybko zbiera, no. Manetki przy kierownicy. Mało który samochód ma coś takiego, żeby miał manetki przy kierownicy. No i powiew tego wiatru w samochodzie kabriolet. Cieszę się bardzo, że mogłem trafić na, na testy do Zachara i w końcu ktoś może ludzi przekona do tego, że Smart, że są ludzie z pasją, z miłością, którzy dbają o samochody, robią przy nich i wyszukują tak zwanych rodzynków, które chcą pokazać u Zachara.
Nigdy nie jeździłem Smartem Brabusem. Nie mam zielonego pojęcia, czego się spodziewać. E, skrzynia biegów na pewno nie jest niczym, co mi się z Brabusem mogłoby kojarzyć, bo jednak zmienia biegi, jak teraz zdążyłem się przekonać, bardzo od niechcenia. O, popatrzcie, jedziemy, zmieniamy. O, o. No, trwa to trochę i to jest pierwsza rzecz, która się rzuca w oczy. Na pewno brzmienie silnika, pomimo że litrowy, to i tak moim zdaniem należy zaliczyć zdecydowanie na plus, bo słychać, że jedziemy czymś, co jest szybsze niż wygląda. <laughs> Powiem tak, silnik kupuję, proporcje mocy do masy kupuję, skrzyni absolutnie nie kupuję, sprzedaję. Skrzynia jest tak Niepas- niedopasowana do charakteru tego samochodu, jak to, to jest tylko możliwe. Przerwy pomiędzy biegami są... O, właśnie, nogą udało mi się włączyć neutral. E, przerwy pomiędzy biegami są okropne, popatrzcie, wkręcamy się, dwójeczkę, przerwa i trzeci. Ciągnie, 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 przerwa i czwarty. Zawieszenie jest bardzo niekomfortowe. Wjeżdżając do studzienek dokładnie czujemy, jaki jest profil tej studzienki i na miasto powiedziałbym, że byłoby to dosyć męczące, no chyba że za chwilę w teście łosia wyjdzie, że to jest akurat bardzo dobry pomysł. Uwaga, pięćdziesiątka. Ja bym powiedział, ja bym powiedział, że to nie było jakieś takie szczególnie mocno sportowe przeżycie i przy okazji, popatrzcie, znowu nogą wybiłem bieg, znowu jestem w neutralu, to jest ciekawe. Dobra, to zróbmy teraz przygazóweczkę. Mam... To brzmienie na postoju jest fajne. Dobra, trzy siedemset, nie chcę dalej się wkręcać i jedziemy. Im mocniej go ciśniemy, tym większe są przerwy, tym bardziej odczuwalne są przerwy między biegami. Skrzynia to jest dramat. Jest też tryb automatic, tak? Jest. Jak się włącza automatic? O, jest automatic. Zobaczymy, jak teraz zadziała. A więc jeszcze raz, od zera, automatic. Pozwólmy mu zrobić to lepiej. <laughs> Nie, nie zrobił tego lepiej. Nie zrobił tego też gorzej. Zrobił to dokładnie tak samo źle. Ale zatrzymuje się w miejscu, jak, jak należy. Dobry jest. No tutaj jednak masa robi różnicę. Powiem tak. Skrzynię biegów bym wyrzucił, a potem bym dogonił i wyrzucił jeszcze dalej. Taki dramat, taka przerwa ogromna pomiędzy biegiem jednym a drugim.
Tak, tak, tak.
Próbowałem automatic, próbowałem manualnie, nic nie pomaga.
Tak, to jest ich minus.
Skrzynia, która jak jeździsz powoli, okej.
To jest ich minus tych.
Natomiast jak chcesz z niego wziąć to, co ci Brabus daje, a chyba po to to kupiłeś, to im mocniej ciśniesz, tym większa jest ta przerwa. Brak ciągu.
Między jednym, między, między jednym biegiem a drugim. To jest ich, można powiedzieć, że minus, nie?
To jest prze...
Bardzo potężny.
no, przepaść.
Przepaść, przepaść, no ale teraz ten nowy model, który zrobili, ten cztery pięć trzy, to już jest pełny automat, można powiedzieć.
Bo to jest zrobotyzowane, nie?
Tak, to jest zwykła skrzynia, to jest zwykła skrzynia z tą dokładką elektroniczną i to, to można, to można nazwać, jeśli ktoś będzie jeździł tym smartem, bardzo dużym minusem. Ale ja, aż, ja nie doszukuję się aż tak, bo nie traktuję to auto jako wyścigowe, tylko no, delektuję się jazdą tym samochodem, jeszcze w wersji cabrio, nie?
Tak, tak, tak. Nie no, trzeba przyznać, że robi to wrażenie i brzmieniem, i przyspieszeniem, i hamowaniem. Tutaj niska masa też się sprawdza, więc e, z której strony nie spojrzeć, ma ten samochód zalety. E, Dopóki nie Zaczynasz go dociskać, bo wtedy wychodzi ta skrzynia i wszystko psuje. No ale okej, nie ma samochodów bez wad. <laughs> Za sześćdziesiąt tysięcy złotych można by było mieć używanego Superba kombi z wielkim bagażnikiem i jeszcze by pewnie trochę zostało na Fabie, Fabie R S do śmigania. A tu za sześćdziesiąt tysięcy mamy auto, które ani nie ma bagażnika, ani z tą skrzynią też nie można powiedzieć, że jest sportowe. Po co komu ten samochód? Komu to potrzebne?
Jeśli kogoś nie stać na jakieś tam Porsche dziewięćset jedenaście czy Fe-, Ferrari, a marzył o małym kabriolecie, to polecam Smarta Brabusa cztery pięć jeden Cabrio.
<laughs> Krótko i na temat. Bardzo dziękuję za prezentowanie tego samochodu. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Liczę na to, że ten film o Smarcie będzie się klikał znacznie lepiej, a żeby tak było, zostaw komentarz, kliknij łapkę w górę i będziemy nagrywać dla Was kolejne odcinki i właśnie na nie oczywiście w tym momencie Was również zapraszam. Dziękuję za obejrzenie, pamiętaj o subskrypcji. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Cześć.